Przewodniczący, Wysoka Rado, jeśli chodzi tutaj o zapytanie pana radnego, to yy, z informacji pana burmistrza z dnia piątego czerwca yy, na tą informację mogę odpowiada pana naczelnika Bednarczyka. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, udzielam Panu, Panie Naczelniku, głosu.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, ja uczestniczyłem w spotkaniu Pana Burmistrza z Wojskową Agencją Mieszkaniową. To spotkanie w troszeczkę szerszym gronie, ponieważ oprócz Wojskowej Agencji Mieszkaniowej było też Rejonowy Zarząd Infrastruktury oraz przedstawiciele B A K u Wojska. To było pierwsze spotkanie w tak dużym gronie, które zapoczątkowało jakby może ewentualny proces późniejszego przejmowania obiektów dawnej jednostki wojskowej przy ulicy Dworcowej. Tak naprawdę podczas tego spotkania zostały przekazane oczekiwania miasta co do przejmowanych budynków i ewentualnie również możliwości i sposób przekazywania nieruchomości przez Wojskową Agencję Mieszkaniową. W spotkaniu również uczestniczyło, uczestniczył dyrektor spółki E C O Polszczyzna, który przez teren jednostki ma przeprowadzone swoje sieci ciepłownicze i między innymi chodziło też o ewentualne rozwiązywanie umów między firmą E C O a, a Wojskową Agencją Mieszkaniową. Także na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma jakichś takich szczególnych konkretów, natomiast myśmy przekazali swoje oczekiwania, w które obiekty by, że tak powiem, było zainteresowane miasto. Zostały przekazane również interpelacje Państwa Rady odnośnie przyjęcia hali sportowej na ulicy Traugutta. Także z tego spotkania, że tak powiem, nie powstały jeszcze jakieś większe konkrety. Na razie jest to pierwsze spotkanie robocze.
Dziękuję Panu.
Zrzeszenia Pracowników Prezydentów odbywa się cyklicznie. I na tym konwencie, jeśli chodzi o piwnicę, to mam informację od pana burmistrza, że tam były tylko sprawy bieżące dotyczące aktualnej współpracy. Nic innego nie mogę powiedzieć. A tutaj, jeśli można, oddam głos.
Dobrze. Czy Pani, Pani Naczelnik chce zabrać głos? Kobiety trzeba pytać o zdanie. Proszę bardzo, udzielam Pani głosu.
Szanowni, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zmiany w statucie Łużyckiego Związku Gmin, to przede wszystkim rozszerzono zakres działania związku o zadania, które nałożyła ustawa, która weszła w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Chodzi o ustawę, tak popularnie nazwaną ustawę śmieciową.
Ustawę śmieciową, tak?
Jeżeli chodzi o zaopiniowanie Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami, dotyczyło to umiejscowienia instalacji regionalnych odbioru odpadów i ta instalacja została umieszczona to, co teraz buduje Zakład Zagospodarowania Odpadów w Warszawie, tak obecnie.
Dziękuję bardzo. Bodajże przez, przez dwanaście lat. Wiem, że miasto bardzo mocno starało się pomóc Państwu ze strony Pana Burmistrza i ze strony urzędników. Nie, nie szczędzono, nie szczędzono pomocy, ale niestety sądy rozstrzygnęły w tej sprawie w taki sposób, że Państwo zostali po prostu wyrzuceni.
Na, na bruk. I znaleźli się w takiej sytuacji, w której e, zaproponowano Państwu lokale socjalne, bądź, e, tutaj Pan Burmistrz też pomagał, e, bądź lokale do gruntownego remontu. Niestety ja myślę, że część z Państwa też podziela ten pogląd, że lokal socjalny, chciałbym, żeby to zostało tutaj poza protokołem, lokal socjalny to otrzymują ludzie, którzy powiedzmy sobie nadużywają alkoholu, bądź sprawiają trudności, jeżeli chodzi o współżycie z sąsiadami, bądź ludzie, którzy nie płacą za, nie płacą za mieszkanie. Tutaj sprawa, jeżeli chodzi o Państwa, była bardzo, bardzo niejasna z tego względu, że z jednej strony jak podpisywali kiedyś umowy, to podpisywali umowy, które gwarantowała im, gwarantowało im powiedzmy sobie Skarb Państwa czy autorytet państwa w postaci, w postaci odpowiednich instytucji. Później niestety no, znaleźli się w takiej sytuacji, że ten autorytet nie wystarczył. W górę wzięły sprawy z zakresu prawa cywilnego, sprawy o charakterze majątkowym, no i potoczyło się tak, a nie inaczej. I myślę, że myślę, że takich sytuacji w Żaganiu nie ma i, i nie będzie. Jest to sytuacja precedensowa i nie chciałbym, abyśmy my radni pozostawili tych Państwa bez pomocy. To stanowisko byłoby związane, myślę, że to też nie będzie problem, byłoby związane z tym, że ponieważ to dotyczy praktycznie trzech rodzin, dwóch rodzin, gdzie są dwie osoby i jednej rodziny, gdzie są cztery osoby, więc na stanie naszego zasobu no, komunalnego podejrzewam, że takie mieszkania by się znalazły, ale żeby można było po prostu te mieszkania zamieszkać. Nie wkładać pieniędzy w remont, bo czasem te, które są do, do remontu, to są naprawdę w opłakanym stanie. W związku z czym, Szanowni Państwo, no, prosiłbym o wzięcie tego pod rozwagę i, i przyjęcie tego stanowiska. Wiem, że stanowisko jest dla nas w tej chwili nowością. Pierwszy raz coś takiego robimy w naszej kadencji, ale mamy do tego uprawnienia i, i myślę, że powinniśmy z nich w tej chwili skorzystać. Czy są jakieś głosy w tej sprawie? Proszę bardzo, udzielam Panu głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Zgadzam się w całej rozciągłości praktycznie z oświadczeniem dotyczącym sytuacji mieszkańców budynku przy ulicy Puszka piętnaście. Oczywiście nie, nie może być takiej sytuacji, że ludzie zostają wyrzuceni na bruk bez możliwości posiadania jakiegokolwiek dachu nad głową. Ponadto wiemy dobrze wszyscy, że są to najczęściej ludzie, których dochody finansowe nie, nie pozwalają na wyremontowanie czy przygotowanie sobie odpowiedniego lokum.
I oświadczenie jest jak najbardziej na miejscu, z jednym tylko małym wyjątkiem.
Tak.
A wyjątek ten dotyczy jednego słowa tylko.
Mhm. Proszę bardzo.
Niniejszym Rada Miasta zobowiązuje.
Mhm.
Pytanie moje jest następujące. Jakie sankcje zastosuje Rada Miasta względem pana burmistrza, jeżeli on nie wywiąże się z powyższego naszego stanowiska?
Mhm. Dobrze. Czy mogę odpowiedzieć?
Myślę, myślę, że należałoby w miejsce słowa zobowiązuje wprowadzić inne pojęcie, które byłoby powiedzmy równie ważkie jak słowo zobowiązuje, ale dotyczyłoby powiedzmy bardziej strony moralnej i etycznej, aniżeli powiedzmy sobie karnej, bo tu w tym przypadku, jeżeli burmistrz nie zrealizuje naszego stanowiska, nie mamy żadnych sankcji, żeby go, nie wiem, powiesić, usunąć czy cokolwiek innego zrobić.
Mhm. Mhm. E, ja, ja, szanowni Państwo, ja odpowiem tutaj.
Dziękuję.
No, słowo zobowiązuje, powiedzmy sobie, jest pewnego rodzaju dyspozycją. Ja tak to, tak to odbierałem przy, przy tworzeniu tego dokumentu. Druga sprawa, wydaje mi się, że, że pan burmistrz nie będzie miał żadnych zastrzeżeń do tego, żeby, żeby to stanowisko wykonać. Kwestia dodatkowa, rozróżnienie doktrynalne, jeżeli chodzi o Radę Miasta, czyli organ, który powiedzmy sobie stanowi i kontroluje, oraz organ wykonawczy w postaci pana burmistrza, to samo narzuca się, że my możemy pana burmistrza do, i zobowiązujemy go do pewnych czynności. Jeżeli on tych czynności nie wykonuje, czynności zapisanych na przykład podjętych w stanowisku, nie wnioskiem formalnym, tylko w stanowisku, możemy później protestować i składać takie zażalenie do wojewody lubuskiego. W momencie wezwania przez wojewodę organu wykonawczego do wykonania takiego stanowiska, powtórzy się sytuacja, w której nie zostanie ono wykonane, wtedy wojewoda może wnioskować do premiera o wyciągnięcie konsekwencji. Także w ten sposób wygląda, wygląda ta droga. Nie?
Ad vocem jeszcze, panie przewodniczący.
Proszę bardzo.
Dobrze, może i taka droga istnieje, tylko że ci ludzie nadal będą na bruku, a sprawa będzie się toczyła u wojewody, potem u premiera, no powiedzmy sobie rok czy półtora roku czasu, a może i dłużej.
Dlatego, mhm, dlatego ja myślę, że, że nie dyskutujmy nad tym słowem, ono jest logiczne, jeżeli chodzi o ciąg dyspozycyjny. W związku z czym, Szanowni Państwo, pozwólcie, że przystąpię do przegłosowania tego oświadczenia i przyjęcia stanowiska Rady Miejskiej. Kto z Pań, Panów Radnych jest za przyjęciem stanowiska w tej kwestii? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
szesnaście, tak? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Trzy osoby.
Trzy.
Dziękuję. Stwierdzam, że stanowisko zostało przyjęte. Dalej.